I nigdy nie wrócili do domu. Alfabet Obławy Augustowskiej.
Sobolewski Wacław Sęk.
W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, dwa miesiące po zakończeniu drugiej wojny światowej w Europie, w rejonie Puszczy Augustowskiej sowiecka armia przeprowadziła operację wojskową mającą na celu likwidację działającego na tym terenie polskiego i litewskiego podziemia niepodległościowego. W jej trakcie sowieccy żołnierze przy wsparciu polskich pomocników aresztowali ponad siedem tysięcy osób. Większość wypuszczono, ale ponad sześciuset nigdy nie wróciło do domu. Dziś wiemy, że zostali zamordowani, a ich zwłoki zostały ukryte w nieznanym miejscu. Rosja odmawia pomocy w ustaleniu ich losów.
Ofiary Obławy Augustowskiej zostały zamordowane w nieznanym do dziś miejscu. Ich szczątki prawdopodobnie zostały ukryte w rejonie wschodniego brzegu jeziora Szlamy, w pobliżu nieistniejącej już leśniczówki Gieć, po białoruskiej stronie pasa granicznego. Władze Białorusi nie zgadzają się na przeprowadzenie badań, więc nie ma na razie możliwości sprawdzenia tej hipotezy. Ale są ofiary tej sowieckiej operacji, których los potoczył się inaczej niż większości. Zaliczyć do nich należy sierżanta Wacława Sobolewskiego Sęka, dowódcę jednego z oddziałów Armii Krajowej Obywatelskiej, który w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku został schwytany przez Sowietów i zastrzelony w czasie próby ucieczki. Jego ciało zostało pochowane na polu we wsi Osowy Grąd pod Augustowem w płytkim, nieoznaczonym grobie. Ponieważ byli świadkowie tego zdarzenia, dwa lata później Tadeuszowi Sobolewskiemu, bratu Wacława, udało się odszukać ciało i je zidentyfikować. Z obawy przed represjami ze strony komunistycznych władz nie ekshumował szczątków, jednak nie zapomniał. trzydzieści lat po obławie, już w czasach Edwarda Gierka, nastąpiła pewna niewielka zmiana postawy władz wobec członków Armii Krajowej. Tadeusz Sobolewski próbował wówczas ponownie odnaleźć szczątki brata, tym razem bezskutecznie. Niemniej pamięć o tym wydarzeniu i orientacyjnym położeniu miejsca pochówku przetrwała i pozwoliła pracownikom Biura Poszukiwań i Identyfikacji I P N na podjęcie badań. W pierwszej kolejności wykonano kwerendę historyczną, głównie w aktach zgromadzonych w archiwum I P N. Jej wyniki pozwoliły na wstępne wytypowanie miejsca poszukiwań. Instytut Pamięci Narodowej zawarł umowę z właścicielem działki oraz uzyskał pozwolenie na prowadzenie badań archeologicznych. Właściwe prace wykonano w ostatnich dniach października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Po wyznaczeniu obszaru roboczego zdjęto wierzchnią warstwę gleby za pomocą ciężkiego sprzętu. Pozwoliło to na odkrycie na głębokości około pół metra zmian sugerujących, że nastąpiły w tych miejscach naruszenia naturalnego układu warstw ziemi.
Jedno z nich było wykopem, w którym biegł dren odwadniający pole. Przecinał on drugie miejsce, przypominające kształtem i wielkością jamę grobową. I właśnie w nim odkryto fragmenty ludzkich szczątków kostnych nóg, które znajdowały się w układzie anatomicznym. W jamie znaleziono też przemieszane fragmenty kości rąk. Nie było w niej jednak pozostałych szczątków ani żadnych przedmiotów, które mogłyby ułatwić ustalenie tożsamości pochowanej w tym miejscu osoby. W poszukiwaniu reszty szkieletu archeolodzy zbadali wykop drenarski przebiegający przez jamę grobową i odnaleźli jeszcze pojedyncze, przemieszane szczątki ludzkie, wśród których rozpoznali między innymi fragmenty kości czaszki, miednicy, kończyn górnych oraz żeber. Układ anatomiczny pochowanej w tym miejscu osoby został zniszczony w trakcie wykonywanego w tym miejscu drenażu odwadniającego. Założono jednak, że wszystkie odnalezione szczątki prawdopodobnie należą do tej samej osoby. Wezwany na miejsce prokurator I P N prowadzący śledztwo dotyczące obławy augustowskiej nakazał podjęcie odnalezionych kości i przekazanie ich specjalistom Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego w Szczecinie celem wykonania dalszych badań oraz ich identyfikacji. Ponad rok później, dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, zespół specjalistów wydał opinię, w której stwierdził, że wyniki badań pozwalają potwierdzić z wysokim prawdopodobieństwem, że nieznana osoba to Wacław Sobolewski. W dokumencie tym opisano szereg wykonanych czynności, w tym przede wszystkim wynik porównania D N A pochodzącego z zęba znalezionego mężczyzny z materiałem genetycznym pozyskanym od pięciu spokrewnionych z Wacławem Sobolewskim osób. Niestety stan zachowania szczątków nie pozwolił na ustalenie przyczyn śmierci. Pewną wskazówką były jedynie widoczne na kości ciemieniowej czaszki drobne uszkodzenia powstałe w czasie zbliżonym do chwili zgonu. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Pałacu Prezydenckim w Warszawie odbyła się uroczystość wręczenia not identyfikacyjnych rodzinom dwudziestu sześciu ofiar reżimów totalitarnych. Oficjalnie potwierdzono wtedy, że odnalezione w Osowym Grądzie szczątki należą do Wacława Sobolewskiego. W lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Augustowie odbył się pogrzeb z asystą wojskową, a ciało poległego żegnali poza rodziną także przedstawiciele władz państwowych i samorządowych. Po siedemdziesięciu siedmiu latach szczątki Wacława Sobolewskiego odnalazły wieczny spokój. Jednak jak stwierdziła jedna z przemawiających podczas pogrzebu osób, jest wiele ludzkich szczątków, które trzeba jeszcze odnaleźć, aby zgodnie z naszą tradycją, tradycją chrześcijańską, móc ich pochować w grobie, abyśmy mogli ich wspominać i oddać im cześć.
W następnym odcinku Wyzwolenie po sowiecku, czyli terror i bezprawie.
Tekst Jarosław Wasilewski. Czytali Adrianna Pływaczewska i Adam Klimiuk. Realizacja Zdzisław Wasilewski. Audycja powstała we współpracy z Oddziałem Instytutu Pamięci Narodowej w Białymstoku.